Zapraszam Was do Bukaresztu w podróż głównie po sklepach numizmatycznych, ale wierzę, że znajdzie się też coś chociażby dla Urszuli czy Izabeli. Witryna sklepowa pierwszego sklepu od razu pokazuje nam medale z Janem Pawłem II i będą właśnie takie akcenty, gdzie faktycznie zobaczymy jakiś polski czy numizmat, czy banknot też na pewno coś wasze oko ucieszy z tej kolekcji. Większość rzeczy w tym sklepie jest naprawdę dobrze zachowana. Zauważyłem, że sporo z nich ma jakieś specjalne protektory, tak zwane kapsle, więc na pewno sklep dba o to, żeby to nie było byle jakie, tylko faktycznie jak już dostajecie, to to jest zachowane w odpowiednich warunkach. Nie ma tutaj jakichś cen z kosmosu, mam wrażenie. Niektóre z tych medali czy później orderów troszkę kosztują, są to powiedzmy ceny trzycyfrowe, natomiast no nie jest to 20 tysięcy, 30 tysięcy, więc to jest raczej taki sklep, gdzie jak ktoś wejdzie sobie z ulicy jako turysta, to może z czymś wyjść, a nie będzie tak, że nie znając się zauważy jakieś ogromne ceny i po prostu od razu wybiegnie z płaczem. I zobaczmy, co mamy w środku. Jest dużo papieru. Ja jestem, jeśli chodzi o starocie, wielkim fanem właśnie papieru. Poza tym, że na przykład lubuję się w banknotach, to jestem też fanem gier komputerowych chociażby, ale tam zawsze mi jakoś przeszkadza to, że większość rzeczy jest jednak z plastiku, a papier dla mnie jest jednak takim bardziej szlachetnym materiałem. Tutaj zbiór pocztówek, tak mi się wydaje, to nie jest tylko sklep dla numizmatyków, ale również taki sklep filatelistyczny. Ja niedawno od mamy dostałem jakiś fajny album z 21 roku, nasz tutaj polski ze znaczkami, muszę go przejrzeć, może się wkręcę. Ale ciekaw jestem w ogóle, czy ktokolwiek jeszcze dzisiaj zbiera znaczki, czy to w ogóle jest tak popularne jak zbieranie chociażby monet. Tutaj co mi się bardzo spodobało, to są znaczki z Disneya i to znaczki z różnych krajów, bo za chwilę zobaczycie też nie tylko takie anglojęzyczne wstawki wokół tych znaczków, ale też no, wydaje mi się, że język bardziej azjatycki. Także to jest taka kolekcja z postaciami z Disneya, Myszka Miki, Goofy, Herkules, etc. Pięknie zachowana kolekcja, podejrzewam, że zbierana latami. Jest też trochę elementów z drewna, gdzieś tam między te kolekcje główne są wepchnięte takie elementy troszkę z innej bajki, jakieś wazony, czy jakieś szkło, czy jakieś takie elementy służące za nakrycie stołu, sztućce.
No i piękna czapka oficera policji, jestem ciekaw z którego roku. No cena pół tysiąca, więc podejrzewam, że z roku odleglejszego niż 2022 czy pierwszy. Zapewne nosił tę czapkę jakiś pan służący gdzieś tam kilkadziesiąt lat temu, podejrzewam. I jeszcze więcej znaczków. Tutaj jakiś old school rumuński typowo. Nawet jest podpisane Rumunia, znaczki stare, więc to podejrzewam już trochę dalej niż te znaczki Disneya. W sklepie było też sporo medalionów, orderów. Dało się tak namacalnie poczuć historię. Co mi się też podobało, to to, że było sporo literatury. Miałem nawet ochotę kupić sobie książkę, która tłumaczy historię banknotów świata na przestrzeni bardzo długiego czasu. To była taka ogromna cegła, ale właśnie ze względu na to, że to było takich gabarytów, to sobie odpuściłem. Rumuńskie pocztówki, tutaj jeśli chodzi o ten podpis, to jest pozdrowienia z Rumunii i tam, co ciekawe, jako osoba lubiąca banknoty spodobało mi się właśnie to, że na tej pocztówce był banknot. No i moi drodzy, oczywiście to, co mnie najbardziej się tu podobało, czyli stare banknoty. Bardzo stare, dało się też znaleźć naprawdę takie z historią stuletnią. Bardzo mi się to podobało. Głównie widziałem gdzieś tam akcenty niemieckie, jakieś stare marki, czy też takie kraje, które językiem niemieckim operowały, bo też widziałem coś austriackiego. No i creme de la creme, jeśli chodzi o tę kolekcję banknotów. Już któryś raz tutaj w tym sklepie natknąłem się na coś polskiego, konkretnie 100 marek polskich. 100 marek polskich oczywiście wiążemy z rokiem mniej więcej 1919. Tutaj również banknot 5 zł. Dzisiaj 5 zł raczej kojarzymy już tylko z monetą taką, która jest w obiegu jeszcze teraz. No tutaj oczywiście widzimy, że 1930. Także jak widzicie, dosyć fajne zasoby są w tym sklepie. Faktycznie takie, powiedziałbym, kolekcje różnorodne, nie tylko rumuńskie, bo i te Niemcy, i Polska. Także jest na czym zawiesić oko i mnie też podoba się, że oni mają jakby banknoty z całego świata. Ja sobie upatrzyłem tutaj, jak widzicie, banknot to jest bodajże 1000 rupii, tak chyba należy to powiedzieć. Podobają mi się banknoty z kobietami, bo one są banknotami niestety rzadkimi. Poluję gdzieś tam jeszcze na nasze banknoty z Polski z Marią Curie-Skłodowską.
Ale też jak widzicie sporo monet. Jeśli ktoś jest naprawdę takim zawziętym numizmatykiem, to miałby tutaj na czym zawiesić oko. Ja gdzieś tam z tymi monetami się rozstałem po drodze, bo od nich zacząłem tak naprawdę. Gdzieś tam podobało mi się to, że można je sobie zbierać, ale po czasie wróciła do mnie ta miłość do papieru i jak tylko zacząłem bawić się bardziej w banknoty, no to stwierdziłem, to jest jednak bardziej mój świat, aniżeli właśnie zbieranie tych monet. Też jak widzicie dosyć różnorodnie, nie ma tak, że są tylko rumuńskie monety, ale faktycznie chociażby gdzieś tam jakieś monety Beneluxu można było znaleźć. Tutaj widzicie Sudan, jakieś waluty afrykańskie, waluty z zupełnie innych kontynentów. Każdy z tych banknotów, jeżeli chcielibyśmy sobie nabyć, no to jest cena 5 złotych. Zdaję sobie sprawę, że można te banknoty znaleźć właściwie nawet za złotówkę, dwie gdzieś na naszym polskim Allegro. Niemniej, no wiadomo, ten sklep na czymś musi zarabiać i raz na jakiś czas, jak sobie tam wejdę, to faktycznie gdzieś tam jakieś jeden, dwa banknoty sobie kupię. Też chociażby ze względu na to, że obsługa w tym sklepie jest bardzo fajna. Ja się zapytałem na zasadzie jestem Polakiem, czy mogę tutaj nagrać co nieco, bo po prostu macie takie świetne rzeczy, a pani bardzo uprzejmie powiedziała, tak, nie ma problemu, proszę nagrywać. Absolutnie, może niech pan jeszcze nagra to, niech pan nagra tamto, tu mamy takie obrazy, tu mamy jeszcze zegarki, proszę sobie to nagrywać, to było strasznie fajne. Ma się ochotę tam zostawić właśnie pieniądze, więc jeżeli mogłem jakkolwiek wesprzeć ten sklep swoim skromnym portfelem, no to się cieszę. Bardzo mi się podoba w banknotach, że niektóre mają te wartości na zasadzie milion czy wiele tam tysięcy. To jest ciekawe i też pokazuje nam na przestrzeni historii, jak to z tą inflacją było chociażby i <laughs> zastanawiamy się ostatnio, żartując, czy przypadkiem nie wrócimy do czegoś takiego w naszych obecnych banknotach, które są w tym momencie w obiegu, <laughs> że zaraz będzie jakaś wartość zyliona złotych. No oczywiście mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Co jeszcze wspomniałbym o zbieraniu banknotów, to naszło mnie takie przemyślenie, że o tyle fajnie się to zbiera, że niesie to za sobą wartość edukacyjną, ale taką edukacyjną w znaczeniu historycznym. Bo jeżeli ja zbieram karty z Pokemonami i chcę zaznaczyć, że nie mam nic do tego, ale jeżeli zbieram karty z Pokemonami czy jakiekolwiek takie nośniki popkultury, no to okej, ja mam też z tego jakąś zabawę, jest to fajne, mogę o tym poopowiadać komuś, kto się też tym interesuje, ale generalnie, no jak sobie spojrzymy na na surowo na to bardziej, no to to jest jednak kolekcjonowanie wymyślonych postaci przez jakąś korporację. Natomiast kiedy ja patrzę sobie na jakiś banknot z postacią historyczną, w tym momencie ja zaczynam myśleć, o, a dlaczego ona w tym konkretnym roku wystąpiła na tym banknocie, a dlaczego taki wysoki nominał jest tego banknotu? I to za sobą niesie właśnie to, że myślimy później, aha, to w tym czasie trzeba było dodrukowywać jeszcze jakieś pieniądze, jakieś nowe waluty. Jakby na tej podstawie mogę troszkę sobie odświeżyć wiedzę o Polsce z tamtych lat, nadrobić jakieś zaległości. To jak widzicie jeszcze stare aparaty, jakieś figurki, no i jakaś zastawa oldschoolowa. Można zaimponować komuś, kto lubi też starocie, taką estetykę. Stare zegarki. Powiem wam, że widzę tutaj też jakąś zajawkę na tego rodzaju zegarki, dlatego że my wszystko dzisiaj mamy w telefonie i od patrzenia na niego ja już dostaję czasami bólu głowy. No bo sprawdź w kalendarzu, to znaczy sprawdź w telefonie. Która jest godzina, to znaczy sprawdź w telefonie. I ja na przykład nie kupiłem sobie smartwatcha, używam takiego klasycznego zegarka cały czas, bo po prostu już mnie męczy patrzenie w ekran. Ordery mi się najbardziej kojarzą z moim dziadkiem, niestety już świętej pamięci, gdzie patrzę sobie na jego ścianę w jego mieszkaniu, w którym mieszkał. Mamy tam właśnie taką gablotkę z jego zdjęciem i orderami, które otrzymał za życia. A dziadek był ratownikiem górniczym, bo pochodzę ze Śląska, także gdzieś tam otwiera mi się nostalgia na tego rodzaju widoki. I drugi sklep, moi drodzy, tutaj powiem tak, sklep też ma dosyć ładne i ciekawe rzeczy, powiedziałbym nawet niecodzienne, takie, których jeszcze nie widziałem, przechadzając się po Rumunii przynajmniej. Natomiast jest takie duże ale, to wszystko jest raczej drogie i jak patrzyłem na te metki z cenami, to wiedziałem, że ja tam jestem tylko, żeby zobaczyć, popatrzeć, ponapawać się gdzieś tam estetycznie, natomiast no, nie kupię sobie <laughs> raczej żadnej z tych rzeczy. Pierwszy lepszy banknot, który podniosłem, a był to bardzo taki mały banknot, niekoniecznie jakoś wybitnie zachowany, bez żadnego protektora, no to już musiałem się liczyć z kwotą 50 lei. No a też tam były rzeczy za kilkanaście tysięcy, chociażby ten zegar tutaj z tej gabloty, z tej witryny sklepowej, no był dosyć drogi. Także te ceny były wysokie, podejrzewam, że to jest raczej już dla takich bardzo wyrafinowanych kolekcjonerów z dużą wiedzą, którzy wiedzą, czego chcą, przychodzą tam po konkretne przedmioty, a raczej nie są to turyści, którzy gdzieś tam wchodzą Na zasadzie kupię sobie pamiątkę z Rumunii, no bo to raczej nie jest na ten portfel. Moi drodzy, tutaj też widzicie, jest trochę medali, jest trochę monet. Też to jest taki sklep, no teoretycznie on miał być bardziej numizmatyczny, ale finalnie widzicie jakieś stare mapy, stare talerze, obrazy, więc to jest taki miszmasz, bym powiedział. Gdzieś tam było zdjęcie króla Karola. Zazwyczaj właśnie króla Karola gdzieś tam znajdziemy, przechadzając się po rumuńskich antykwariatach oczywiście. I to, co mi się spodobało w tym sklepie, co jest takie wyjątkowe, no to te właśnie mundury. Bardzo ciekawe, w poprzednim sklepie mieliśmy czapkę policjanta, tutaj mamy mundury. I to wyglądają na takie mundury bardzo dobrze zachowane. No i jak wspomniałem, obrazy wyglądają ładnie, niemniej na sztuce nie znam się na tyle, żeby stwierdzić, czy to było wow, czy to było takie niekoniecznie wow. Są tutaj też monety. Jak się nie mylę, one są po tak zwanym gradingu, czyli no były wysłane gdzieś tam faktycznie do rzeczoznawcy, żeby stwierdził, czy to jest dobrej jakości, czy to jest dobrze zachowany numizmat. Ocenił, podejrzewam, patrząc po tych wartościach powyżej 60, że większość tych monet jest zachowana w stanie bardzo dobrym. Tutaj zgradowane to było w NGC, w PCGS, jak się nie mylę. Także faktycznie te monety wyglądają dosyć konkretnie, dosyć jakościowo. Też możecie sobie spojrzeć na ceny, niektóre powyżej 1000, niektóre za 300 lei. No i biżuteria, zegarki, również tutaj bardziej damska biżuteria. No i sztuki też tam się troszkę znalazło. Jak ktoś ma dom urządzony właśnie w takim stylu starociowym, bym powiedział, to myślę, że taki obraz na ścianie jak znalazł. Do sklepu wszedł w ogóle starszy pan w garniturze, więc też podejrzewam, że jak tam wchodzą ludzie w garniturach, to o czymś to świadczy. I pan szukał, jak zrozumiałem z kontekstu, czegoś dla osoby, która pali. No niestety Bukareszt, Rumunia cała jest znana z tego, że oni nadal palą jak smoki. To jest niestety jedna z tych rzeczy, której bardzo nie lubię w tym kraju. Pytał właśnie o jakieś akcesoria dla osoby, która pali. Tam widziałem jakieś stare zapalniczki, popielniczki, prawdopodobnie o to chodziło. No i miałem ochotę powiedzieć temu panu tak jakoś z przekąsem, że wie pan, tutaj w tym kraju to popielniczka czy zapalniczka nie są traktowane jako starocie, a raczej rzecz współczesna, niestety. Ale mam nadzieję, że Rumuni szybko zmądrzeją i właśnie przestaną uprawiać sztukę palenia papierosów, jakkolwiek teraz ładnie to nazwałem, bo no jest to niedorzeczne. W samym tym sklepie zresztą, jak byłem, to na wstępie czułem zapach papierosów, prawdopodobnie właścicielka gdzieś tam Właśnie skończyła palić, no i to powiem wam, że jest męczące, bo człowiek chce się nacieszyć sklepem, doświadczyć jakiegoś miejsca, ponapawać się, a tutaj jednak ten zapach troszkę psuje doświadczenie, ale tak jak widzicie, gablotki bardzo, bardzo ładne. Wszystko jest tak na bogato, zastawy stołowe, zegarki. Jest konkretnie, jest na czym oko zawiesić. Również jakieś ordery, długopisy w ogóle, taki bardzo fajny złoty długopis. Takim to by się dobrze podpisywało jakieś ważne dokumenty na pewno. Nożyczki, czy nawet nie nożyce, bo nie wiem, jak właściwie to nazwać. I takimi nożycami to pewnie jakieś ważne wydarzenia można byłoby otwierać. No i ordery również przepięknie zachowane, przepięknie wyglądające. Również zastawa stołowa, talerze, nakrycia. Także mam nadzieję, patrząc po komentarzach, że troszkę tutaj też wasze oko zaspokajam. Wiem, że lubicie tego rodzaju rzeczy. Jakiś zbiór monet starych rumuńskich. Stara lupa. Można sobie sprawdzić, czy monety są faktycznie dobrej jakości po ich zakupie. No i jest właśnie garść rumuńskich banknotów. One nie są tutaj, ubolewam, nie są dobrze zachowane. Są raczej takie poszarpane, brakuje gdzieś tam elementów. Nie skusiłem się na żaden z nich, bo jakoś cena mi nie odpowiadała. Miałem wrażenie, że troszkę jest zawyżona niestety. Również zastawa stołowa, łyżki, noże. Ostatnio gdzieś spotkałem na Facebooku rumuńskim takie zdjęcie, gdzie ktoś umieszczał zdjęcie jakiegoś starego mydła, jakiegoś 30-40-letniego, coś w tym stylu. Byłem bardzo ciekaw, czy czymś takim w ogóle można by się umyć, czy można byłoby to wykorzystać do celu użytkowego. Wydaje mi się, że już chyba tylko dekoracyjnie, ale no jestem ciekaw, może kiedyś na to mi przyjdzie wpaść jeszcze. To jakaś taka jeszcze biżuteria na koniec, bardzo taka ekstrawagancka, muszę przyznać. I tak oto minęła moja sobota, kiedy akurat miałem czas bez dziecka, więc spędziłem go na poszukiwaniu staroci. Ja nabyłem oczywiście banknot 100 polskich marek. Dajcie znać, jakie tam staroci ostatnio wyłapaliście. Pozdrawiam, cześć!